Coraz bliżej Wielkanoc. Moje najpiękniejsze święta. Zawsze w sposób szczególny je przeżywam, do czego również Was zachęcam. Oczywiście, jak to zbliżają się święta, to wiele się również dzieje w Ewangelii. Pan Jezus gromadzi tłumy wokół siebie, uzdrawia. Wszyscy chcą Go poznać. Ale jest grupa takich, którzy nie za bardzo są zadowoleni z działalności Pana Jezusa. Dzisiaj czytamy w Ewangelii o naradzie w Sanhedrynie i padają takie słowa. Cóż zrobimy wobec tego, że ten człowiek czyni wiele znaków? Jeżeli go tak pozostawimy, to wszyscy uwierzą w niego, a przyjdą Rzymianie i zniszczą nasze miejsce święte i nasz naród. Ja mam takie poczucie, że w tej Ewangelii ci nasi faryzeusze pokazują, jak nie należy ograniczać Pana Boga do swoich własnych wyobrażeń. Zobaczcie, oni używają słów nasze miejsce święte i nasz naród. A przecież naród żydowski to jest naród Boga. Miejsce święte to jest miejsce Boga. To nie jest miejsce, w którym my rządzimy, które my tworzymy, tylko to miejsce, w którym przebywa w sposób szczególny Pan Bóg. Kiedy tylko nasze wyobrażenia są określone, to wtedy zamykamy działanie Pana Jezusa do takich ludzkich rzeczy. I wszystko, co jest ponad to, zaczyna nas przerażać. I taki krótki przykład, słuchajcie. Wyobraźcie sobie, że chcecie urządzić wielkie przyjęcie, na którym macie do przedstawienia swoim przybyłym gościom bardzo ważnego, mądrego, kochanego człowieka. I dzwonicie do paru osób, mówicie, słuchajcie, bardzo ważna osoba będzie u mnie, proszę was, zaproście kogo tam chcecie, ale będzie fajnie, naprawdę warto człowieka poznać, on zmienia życie. No i po jakimś czasie dowiadujecie się, że te telefony się tak rozmnożyły, że po prostu tych ludzi ma przyjść strasznie dużo. I na początku sobie myśleliście, że to był wspaniały pomysł, no bo przyjdzie ktoś, kto pomoże wielu osobom. Ale jak sobie wyobraziliście, że ten człowiek przyjdzie za chwilę i razem z nim tłum jakichś ludzi, których nie znacie, to zamiast się cieszyć, zaczynacie się bać, bo się nie zmieszczą, bo nie będą mieli co jeść, gdzie będą spać, a w ogóle jak dojadą. Teraz to parking jest też problemem. I właśnie tak trochę zachowują się dzisiejsi faryzeusze. Przecież oni czekali na Zbawiciela. Oni czekali na kogoś, kto będzie działał znaki, tak? Który wypełni miejsce święte swoją obecnością. I wtedy, kiedy to zaczyna się dziać na ich oczach, a jest inne niż oni sobie wyobrażali, zaczynają się bać. A dlaczego?
Myślę, że ich zaufanie w moc Boga to jedno i w Jego dobroć to drugie i w niewyobrażalną wielką miłość, którą Pan Jezus złożył w ofierze krzyża. My musimy naprawdę uwierzyć, że nasz Bóg przychodzi nas zbawić i wszystko, co robi, jest dla nas dobre i jest Jego łaska i działanie nie do wyobrażenia dla nas. I wtedy tylko, kiedy będziemy Go zamykać w naszych głowach, wyobrażeniach, będziemy się bać jak faryzeusze. Pozwólmy działać Panu Jezusowi, nas zmieniać. Pozwólmy przychodzić do Jego narodu i do Jego miejsca świętego i kochać nas w sposób dla nas czasami nie do ogarnięcia. Dobrego czasu.